Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o zaimkach dzierżawczych w języku hiszpańskim. To prosty sposób, aby pokazać, do kogo coś należy. Gotowi? Zaczynajmy! Zacznijmy od podstawowych zaimków. Mi oznacza mój, moja, tu to twój, twoja, a su to jego, jej, pana, pani, ich, państwa. Łatwe, prawda? Przy naszym i waszym musimy już rozdzielić formy na męskie i żeńskie. Nuestro, nasz, nuestra, nasza, vuestro, wasz, vuestra, wasza. Do każdej z tych form dodajemy s na końcu, aby utworzyć liczbę mnogą. Spójrzmy na przykłady. Mi lápiz to mój ołówek, ale moje ołówki to mis lápices. Tu goma twoja gumka, tus gomas twoje gumki. Su mochila jego, jej plecak. Sus mochilas jego, jej plecaki. Uważaj na kolejne formy. Cuaderno to rodzaj męski, więc nuestro cuaderno, nuestros cuadernos. Ale silla jest rodzaju żeńskiego, więc nuestra silla, nuestras sillas. Tak samo będzie przy waszym, więc vuestro cuaderno, vuestros cuadernos, ale vuestra silla, vuestras sillas. Wreszcie ich to taka sama forma jak jego, jej. Czyli również su bolígrafo, sus bolígrafos. Gracias por ver. Do zobaczenia następnym razem.